Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj podzielę się z Wami przekazem od Archanioła Michała i Archanioła Gabriela. Drogie dusze, wkrótce nastąpi wyjątkowy dzień zero dziewięć zero dziewięć dwa tysiące dwudziesty piąty. My, Archaniołowie Michał i Gabriel, zwracamy się do Was z przesłaniem wypełnionym światłem, nadzieją, inspiracją. Ta data dziewięć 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 reprezentuje potężny symbol zakończenia jednego cyklu i rozpoczęcia nowego. Każdy z Was szybko się zmienia i zmienia swoje życie i otaczający go świat w kierunku światła. Każdy w przyspieszonym tempie zmierza w kierunku światła, często nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Nasz wszechświat jest pełen znaków, a każda cyfra ma swoje znaczenie. Zero to symbol nieskończoności, a dziewięć to zakończenie i transformacja. Twoja wiara jest w stanie zrobić z tych liczb coś potężnego i przyjemnego. Kluczem jest tutaj Twoja wiara, podobnie jak w innych datach i rytuałach. Im bardziej wspierasz to lub inne wydarzenie swoją energią i wiarą, tym bardziej prawdopodobne jest, że to wszystko wkrótce się urzeczywistni. Jesteś u progu wielkich zmian. Ten okres to czas oczyszczenia i odnowy. Uwalnia się od starych wzorców i ograniczeń, które ograniczały cię w przeszłości. To czas, aby porzucić wszystko, co już nie służy twojemu najwyższemu dobru. Pozwól sobie być otwartym na nowe możliwości, które pojawiają się w twoim życiu. Zachęcamy do zwrócenia uwagi na swoje myśli i intencje. Im więcej ludzi będzie dążyć i myśleć pozytywnie, tym szybciej świat wokół będzie jaśniejszy i czystszy. Każdy z Was jest częścią całości, a Wasze działania i myśli mają ogromne znaczenie. Możesz być katalizatorem zmian nie tylko dla siebie, ale dla całej ludzkości. Twoja energia jest w stanie wytworzyć fale światła, które rozprzestrzeniają się daleko poza Twoje otoczenie.
Od każdego z Was zależy los kolejnych pokoleń i wszystko, co się dzieje na planecie Ziemia. Jesteście strażnikami tej planety, a Wasz wkład jest bardzo ważny. Pamiętaj, że każda dobra myśl, każdy dobry uczynek jest krokiem w kierunku stworzenia lepszego świata. Twoje wysiłki nie pozostaną niezauważone. Rezonują w kosmosie i wracają do Ciebie wielokrotnie pomnożone. Jesteśmy zawsze z Tobą i jesteśmy gotowi do wsparcia w każdej chwili. Po prostu poproś nas o to. Jesteśmy wielowymiarowi i błyskawicznie zwracaj się do nas z otwartym sercem i umysłem. Poczuj, jak manifestujemy się w postaci energii, ciepła, światła i spokoju. Poczuj naszą obecność, pomoc, troskę i miłość. Jesteśmy tu dla Ciebie i wszyscy jesteście godni naszej pomocy i ochrony, bez wyjątku. Nadszedł czas, wszyscy na to czekaliśmy od dawna. To czas, aby obudzić swoje wewnętrzne siły i potencjał. Wykorzystaj ten moment na głęboką zmianę w sobie i wokół siebie. Pozwól światu wejść do Twojego życia i uwolnij swoje serce od wątpliwości i lęków. Otwórz swoje serce na nowe możliwości i pozwól sobie na większe marzenia. Nie zapominaj również o znaczeniu jedności. Kiedy łączysz siły z innymi duszami, tworzysz potężną siłę. Razem jesteście w stanie pokonać wszelkie przeszkody i tworzyć świat, o którym marzysz. Połącz siły w swoich intencjach, twórz grupy wsparcia i społeczności, w których każdy może wyrazić swoją wyjątkowość i wnieść swój wkład. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Jesteśmy waszymi niebiańskimi przewodnikami, zawsze przy was. Widzimy Twoje wysiłki i aspiracje i jesteśmy dumni z każdego z Was za wybrane ścieżki światła. Zaufaj swoim instynktom i wewnętrznemu głosowi. Prowadzę Cię ścieżką Twojego przeznaczenia. Nie wątp w to. Każdy nowy dzień to nowa okazja do rozwoju i transformacji. Użyj tej energii, aby iść naprzód z pewnością siebie. Nie bój się podejmować kroków w kierunku swoich marzeń. Nawet najmniejsze działania mogą prowadzić do wielkich zmian. W tym dniu, dziewiątego września dwudziestego piątego roku zachęcamy do skupienia się na swoich intencjach, wizualizacji swoich marzeń i otwarcia się na cuda. Twoja wiara jest potężnym narzędziem. Używaj jej mądrze. Napełnij swoje serce nadzieją i miłością i niech świeci jasno w Twoim świecie. Z miłością i światłem Archanioł Michał i Archanioł Gabriel. Moi drodzy, ja dodam od siebie niewiele na temat cyfry dziewięć. Jak już było powiedziane, że to jest zakończenie pewnego cyklu, co rzeczywiście tak jest, ale również cyfra dziewięć, liczba dziewięć, to jest boska liczba. Kiedyś dawno temu, nie wiem ile lat, nieważne, ja mówiłam o liczbie sześć sześć sześć, którą Kościół straszył i myślę, że straszy do tej pory, żeby nie zbliżali się do tej cyfry. A sześć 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 to jest dziewięć, to jest dziewiątka. Dlaczego, żeby się nie zbliżali? A dlatego, żeby nie poznali swoją boską jaźń. Nie było to w interesach żadnej religii. Dlaczego dziewiątka jest boską liczbą? Możecie sami sprawdzić. Możecie pomnożyć dziewiątkę na każdą cyfrę, na każdą. I zawsze, jeżeli złożycie wynik ten, zawsze będzie dziewiątka. To jest tylko z matematycznego punktu, a znaczenie już powiedziałam. Liczba boska, wasza boska jaźń. Z wami była Irina i skorzystajcie z przekazu Archanioła Michała i Gabriela dziewiątego września tego roku.